Cieszymy się, proszę Państwa, że jesteście razem z nami na osiemdziesiąt osiem i sześć w programie Gość Dnia Radia R S C. A dzisiaj będzie po polsku też, będziemy mówili oczywiście, Sylwio, ale po francusku troszeczkę może również, także bonjour.
Bonjour.
Sylwia Juraś, proszę Państwa, prezes Klubu Francuskiego w Skierniewicach. Dzisiaj jest gościem Radia R S C. Cieszę się ogromnie, dlatego że dla mnie to też swego rodzaju historia. Miałem wielokrotnie przyjemność spędzić czas we Francji, w swoich latach oczywiście, tak? Natomiast, jak to mówimy, czas płynie szybko, tak? Jak to mówią, le temps passe vite, tak?
Ça va, oui, c'est ça.
Dokładnie.
Ja myślę, że ty więcej czasu spędziłeś w Châtelaillon tak naprawdę niż ja, no bo ja od piętnastu lat powiedzmy tutaj w Skierniewicach próbuję pomagać w organizacji tych kontaktów, a ty chyba dziewięćdziesiąty czwarty już byłeś w Châtelaillon w tej pierwszej ekipie?
Wyobraź, tak, wyobraź sobie, że byłem w dziewięćdziesiątym czwartym, czyli to już trzydzieści lat będzie, a zdaje się, że nawet i tutaj, jeśli chociażby pani dyrektor w tej chwili, teraźniejsza pani dyrektor Liceum Ogólnokształcącego imienia Bolesława Prusa, pani Anna Janos słucha, to był to rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy, może nawet znajdzie zdjęcie, jakieś foto i sprawdzi, bo wtedy my byliśmy tą klasą czwartą, która pojechała po raz pierwszy, nawiązaliśmy kontakty, a później rzeczywiście praktycznie co roku byłem we Francji. Wiadomo, że władze ówczesne i Skierniewic, i ówczesne władze Châtelaillon-Plage, no jako że ta przyjaźń cały czas funkcjonowała, doszło już do takich aktów podpisania tego zbliźniaczenia miast, tego wszystkiego, o czym już doskonale wiesz. Klub francuski powstał troszkę później pewnie.
Tak, Klub Francuski powstał trochę później. Początki klubu francuskiego, który jeszcze wtedy nie był stowarzyszeniem, to pan Marek Bielecki, pan Andrzej Krokowski. A my właśnie od piętnastu lat jesteśmy już takim zarejestrowanym w K R S-ie stowarzyszeniem, więc prowadzimy taką pełną działalność. Mamy zarząd, czyli moja skromna osoba, pani Agnieszka Chęcielewska i Marta Jagielińska. Nieduża liczba osób, to jest ponad dwadzieścia, ale prężnie działamy. Wydaje mi się, że taka ekipa sprawdzona, na którą zawsze można liczyć.
I jak to mówimy, od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, kiedy to po raz pierwszy podpisaliśmy to nasze, zacieśniliśmy przyjaźń, może tak powiem.
To tak zwany akt zbratania, tak to nazywamy.
Minęło trzydzieści lat.
Dokładnie w tym roku mija trzydzieści lat, ale to było tak rozdzielone na dwie części, bo pierwszy akt zbratania został podpisany właśnie w maju dziewięćdziesiątego czwartego w Châtelaillon, a potem ten sam akt zbratania został podpisany właśnie na rynku w Skierniewicach w lipcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku.
A powtórka, można powiedzieć, i odświeżenie tych wszystkich kontaktów, to tak pomiędzy majem, pomiędzy tutaj lipcem, jak słyszę, czyli czerwiec.
Czyli czerwiec, dokładnie w weekend, to będzie dwudziesty dziewiąty, trzydziestego czerwca, o dokładnie tak, ostatni weekend czerwca to jest święto Châtelaillon-Plage, to jest święto miasta i władze miasta Châtelaillon-Plage postanowiły połączyć to święto w tym roku z trzydziestą rocznicą właśnie współpracy ze Skierniewicami, ale nie tylko, bo jakby temat przewodni święta w Châtelaillon w tym roku to są w ogóle wszystkie kraje, z którymi oni współpracują, czyli właśnie Polska, Szwajcaria i Anglia. Będą przedstawiciele tych trzech krajów No i mam nadzieję, że fajnie wyjdzie, że się wszyscy fajnie zaprezentują i będą się dobrze bawić.
W tym liczna grupa, z tego co możesz tutaj nam opowiedzieć, też pojedzie właśnie do Châtelaillon-Plage ze Skierniewic.
Tak, już we wrześniu ubiegłego roku Francuzi zaprosili nas i poprosili o pomoc przy organizacji tego święta. Jadą dwa autokary aż. Jeden autokar to są osoby, które będą się tam prezentowały z tańcem, z muzyką i to jest grupa Ustronie. To jest oczywiście nasza szkoła muzyczna i Cekisowi naszemu lokalnemu udało się ściągnąć górali, którzy też do nas dołączą i razem właśnie jadą, żeby się zaprezentować. W drugim autokarze będą przedstawiciele różnych stowarzyszeń, które tutaj na terenie miasta działają. I oczywiście część kosztów pokrywa Urząd Miasta Skierniewice, ale duża część tego wyjazdu jest pokryta ze środków finansowych Châtelaillon-Plage.
Kojarzy mi się to święto, to jest troszeczkę takie nasze święto kwiatów, owoców i warzyw, prawda? Czyli jak rozumiem, będzie parada, gdzie będziecie, gdzie my, no tak naprawdę jako ta taka duża delegacja ze Skierniewic będziemy paradowali, szli i pokazywali też, tak? Śpiewali, tańczyli.
Tak, tak to ma wyglądać, chociaż powiem ci i tak wstyd się przyznać, bo już kilka razy w Châtelaillon byłam, ale jako taka pomoc przy laureatach konkursu, ale nigdy do tej pory nie byłam na święcie Châtelaillon, więc właściwie w tym roku, bo to się zawsze jakoś rozchodziło datami. I w tym roku będę po raz pierwszy miała okazję w tym święcie wziąć udział, no ale znam, bo zawsze jakieś dokumenty, wiem jak to wygląda. Tak, to jest parada, to jest mniej więcej tysiąc sto metrów do przejścia takiej defilady. Mówi się nawet, że Francuzi wzięli ten pomysł parady ze Skierniewic. Jakby tutaj Święto Kwiatów, Owoców i Warzyw było dla nich wzorem do naśladowania. Tylko że troszeczkę to inaczej wygląda, bo w Châtelaillon-Plage to jest dużo większe zaangażowanie samych mieszkańców. Tam jest siedem dzielnic, takich siedem dzielnic miasta. I właściwie w momencie, kiedy kończy się jedno święto, to już zaczynają przygotowywać się na drugie. Sami tworzą stroje, sami szyją, sami jakieś instalacje tworzą, sami przygotowują układy taneczne, więc to jest naprawdę takie duże zaangażowanie mieszkańców.
Parada, prawda, to zaangażowanie mieszkańców, to co będą pokazywali. No wiadomo, że jak będzie, będą maszerowali, to też to będzie trwało, ale jak rozumiem, no minie, miną dwie godziny, trzy godziny powiedzmy, a jak my nie mam, to sobota, niedziela, ostatni weekend czerwca, pewnie, pewnie jeszcze coś będziecie robili.
Tak, już trochę zdradzę, jak ta parada ma wyglądać. Tak jak wspomniałam, siedem dzielnic w Châtelaillon jest i trzy aż dzielnice z tych siedmiu mają przygotowywać jakieś akcenty polskie. I każda z naszych grup ma poszczególnym dzielnicom towarzyszyć. I taki plan Francuzów, zobaczymy jak im to wyjdzie, ale plan jest taki, żeby pokazać Boże Narodzenie w czerwcu.
Wielkanoc i wiosnę i sławnych Polaków. Więc sami jesteśmy ciekawi, co zastaniemy i jak to będzie wyglądało.
Tak.
O święcie chciałam powiedzieć o kilku tajemnicach, że tak powiem, święta, bo jeżeli Państwo na bieżąco są ze sprawami politycznymi, to na pewno słyszeliście, że prezydent Macron rozwiązał Zgromadzenie Narodowe i rozpisał wcześniejsze wybory, więc to też trochę popsuło szyki Francuzom i przenieśli delikatnie to święto na piątek i sobotę, więc rzeczywiście niedziela będzie takim momentem, kiedy będzie można po tych uroczystościach odsapnąć, może trochę pobyć na plaży i no po prostu spędzić miło czas z Francuzami.
Tak jest. Powiedziałaś, że nawet kapela góralska od nas pojedzie, tak?
Tak, to się nazywa, ta grupa nazywa się Budorze i to jest grupa z Zakopanego, dwunastoosobowa.
Przyjemnie. No to myślę, że będą mile chyba zaskoczeni nasi przyjaciele z Francji z Châtelaillon-Plage.
Myślę, że tak, oni nas o to prosili, tak, bo to, tak jak mówię, te rozmowy trwały już od września i tutaj próbowaliśmy z różnymi grupami rozmawiać. Akurat właśnie pani Agnieszka Kupik z Cekisu udało jej się z tą grupą Budorze złapać kontakt.
Ja mogę serdecznie pozdrowić Marie-Geneviève Coutin, bo kiedy dowiedziała się, ja niestety no miałem być też, ale akurat obowiązki zupełnie inne, tak wyszło, że nie pojadę, ale otrzymałem zaproszenie w każdej chwili, kiedy będę mógł, no to mogę przyjechać do Châtelaillon-Plage, także rozważam na pewno taki wyjazd, może nie teraz, ale, ale w najbliższej przyszłości, no bo wiadomo, że trzeba realizować, jak to się mówi, a nie odwlekać, bo za chwilę rok mija, dwa lata i, i wiemy, jak to doskonale jest. Natomiast zapytam się ciebie odnośnie rodzin francuskich, bo przecież tak naprawdę to też nie jest tak do końca, że my jak tam jedziemy do nich, do Châtelaillon-Plage, to jesteśmy gdzieś, żeby to państwo usłyszeli.
Mhm.
Nie jesteśmy w jakichś hotelach czy gdzieś, tylko normalnie mieszkamy w, w rodzinach francuskich, prawda?
Tak, jeszcze wrócę do twojego zaproszenia od pani Marii Geneviève.
Tak.
Będziesz miał godną następczynię, bo pani Agnieszka Struska, która w tym roku jest opiekunem laureatów, będzie właśnie mieszkała w domu pani Marii Geneviève. Jedzie piątka laureatów ze Skierniewic, właśnie z opiekunem z panią Agnieszką Struską, nauczycielem z ekonomika. A propos rodzin, tak, to są rodziny sprawdzone. To są rodziny, które już od naprawdę wielu lat, no, ponad trzydziestu goszczą w swoich domach mieszkańców Skierniewic. No i to jest taka niepisana tradycja, tak? Nie w hotelu, nie w jakimś pensjonacie, tylko właśnie w domu u Francuzów. W miarę oczywiście możliwości, bo jak jedzie taka wielka ekipa, no to trochę osób mieszka w schronisku, trochę osób mieszka w Beau Séjour, trochę osób mieszka u tych rodzin francuskich, ale to jest tak naprawdę najfajniejsza rzecz tego wyjazdu według mnie, tak? Żeby pobyć, zobaczyć, porozmawiać, tak jakby od podszewki poznać to życie Francuzów.
Najlepiej uczymy się w ogóle języka, prawda? Sami Francuzi przecież mogą to samo powiedzieć. Ja pamiętam, że no świętej pamięci trzeba wspomnieć Marka Bodena przecież, który był y, tym prezydentem, tak tutaj jeśli mówimy o nasze stosunki polsko-francuskie, to przecież on był tutaj wielokrotnie i znał polski, a, a niejednokrotnie mówił, że dzięki temu, że właśnie spędzał, pamiętam ten czas, bo zawsze bywał u Andrzeja Krokowskiego.
Mhm. Tak, zgadza się. Francuzi z Châtelaillon w ogóle uczą się języka polskiego.
To też jak tam jedziemy, to myślę, że łatwiej dogadać się po polsku z niektórymi, bo jest sporo małżeństw mieszanych, polsko-francuskich, więc to naprawdę nie jest nic strasznego. Châtelaillon zawsze otwarte drzwi dla Polaków, dla Skierniewiczan ma i chętnie ich tam gości.
Tak jest, proszę Państwa, tutaj rzeczywiście o historii moglibyśmy rozmawiać, bo ja doskonale wiem, bo mam koleżanki, z którymi chodziłem do Liceum Ogólnokształcącego imienia Bolesława Prusa, do tej samej klasy. Dzisiaj one mieszkają gdzieś tam we Francji, tak, ten kontakt jest, ale to właśnie dzięki temu, że właśnie w tych dziewięćdziesiątych latach zaczęło się to, co zaczęło, bo ja pamiętam, że przecież to przecież warto przypomnieć, pan Zbigniew Żółtowski, kiedy pojechał, prawda, pierwszy raz do Francji, nawiązał te kontakty i to właśnie było, zdaje się, spotkanie z państwem Marie Françoise i z panem Markiem Bodenami.
Tak, to był ten czas tak zwanej transformacji ustrojowej po osiemdziesiątym dziewiątym roku i Francuzi między innymi mieli nas uczyć kampanii wyborczej i tego, jak w tej polityce takiej demokratycznej powinno to wszystko wyglądać. I rzeczywiście tutaj te kontakty tak fajnie zagrały, że potem właśnie pan ówczesny prezydent miasta, pan Włodzimierz Binder i ówczesny mer Jean-Louis Léonard też polubili się po prostu, tak? I te kontakty naprawdę zaczęły fajnie wyglądać. Są w Skierniewicach rodziny, które rzeczywiście od samego początku tej współpracy, nawet jeszcze przed oficjalnym aktem zbratania, cały czas goszczą u siebie rok w rok Francuzów.
Podczas pobytu teraz we Francji i wspomnienia, tak naprawdę przypomnienia tej trzydziestoletniej współpracy, będzie jakieś symboliczne podpisanie jakiegoś kolejnego aktu właśnie z okazji trzydziestolecia w Châtelaillon-Plage naszego prezydenta miasta Skierniewice i mera Châtelaillon-Plage Stefana Wilena?
Tak, jest plan w programie o godzinie dokładnie dwudziestej. W sobotę jest oficjalny moment, kiedy będzie odnowienie aktu zbratania.
Prezes Klubu Francuskiego w Skierniewicach. Mam melange à la tête teraz, także nie będę za dużo mówił ci po francusku, bo wiem, że ty jesteś na bieżąco. Mnie się czasami, wiesz, osoby też pytają, a ty kiedyś byłeś tłumaczem francuskiego? Tak, rzeczywiście, ale teraz musiałbym pewnie z tobą trochę więcej porozmawiać. Parle français, un petit peu, tak? Albo po prostu właśnie pojechać do Francji. Jeszcze raz mówię, będzie okazja pojechać i przypomnieć sobie, bo sama dobrze wiesz, że kiedy cały czas pracujemy w jakimś języku, zupełnie inaczej, inaczej nam się mówi, niż jeżeli nie pracujemy. Także, także do widzenia i do usłyszenia.
Tak, dokładnie tak.
Oczywiście zapraszam ponownie do Radia R S C w momencie, kiedy już wrócicie po tej wspaniałej podróży. Mówię już po polsku, także dziękuję bardzo. Syl- Proszę bardzo.
To może ja po francusku. Au revoir et à bientôt.
Tak jest. Sylwia Juraś, prezes Klubu Francuskiego w Skierniewicach. Merci beaucoup.
Merci.